No cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku no trochę porozmawiamy o rzeczy, którą każdy by chciał z nas mieć, czyli niezniszczalność. No, a konkretnie o niezniszczalnych robalach. Niesporczaki to są, no, okularki. Niesporczaki to są bardzo małe, pospolite po prostu zwierzęta bezkręgowe, zaliczone do typu pierwowoustych. I wyglądają tak. Powiedziałem, że są bardzo malutkie, no bo są, ponieważ rozmiar ich ciała waha się od zero przecinek jeden milimetra do jeden przecinek dwa milimetra, z czego mają słabo wykształconą e, głowę oraz cztery tak jakby pary odnóży. Co widać oczywiście na zdjęciu było. Niesporczaki same w sobie są bezbarwne. Natomiast jeżeli mają jakieś zabarwienie, to z powodu koloru pokarmu, który jedzą. Niesporczaki zamieszkują właściwie, no, tereny mokre albo wilgotne, czyli no raczej trudno ich się doszukiwać na jakiejś Saharze czy gdzieś. No. Ich mięśnie są gładkie, poprzecznie prążkowane, jama, jama organizmu typu miksocel oraz mogą zajść w stan kryptobiozy, czyli takiego jakby spoczynku. Ich naukowa nazwa pochodzi od słowa tardigrano, czy jakoś tak jak tutaj macie napisane, co oznacza po prostu wolno kroczący. To odnosi się do ich sposobu poruszania się po prostu. W jednym z eksperymentów niesporczaki przetrwały po prostu ekspozycję na promieniowanie kosmiczne. Te małe skubańce są niezniszczalne. I naprawdę proszę mi tutaj nie mówić, że one... A, to tylko robaczki. Rozdeptałbym, bo one są w stanie przetrwać temperatury od zera absolutnego, czyli najniższej możliwej temperatury, do prawie stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza. One są tak odporne na promieniowania różnego typu, bo są tysiąc razy bardziej odporne niż żadne inne zwierzę nie jest tak odporne. One są tysiąc razy odporniejsze od nawet najbardziej odpornego oprócz nich zwierzęcia na promieniowanie jonizujące. Ciśnienie sześć tysięcy atmosfer. sto lat bez wody. Nie no. Rozdeptałbym takiego niesporczaka, pewnie sobie duża część osób pomyślała. Nie, ponieważ one y, z pr- były wystrzeliwane z pistoletu, co nie? I z prędkością dwóch tysięcy, chyba tam sześciuset dwudziestu jeden kilometrów na godzinę.
To uderzyły w ziemię, co nie, i sto procent niesporczaków przeżyło ten upadek po prostu z taką prędkością. Ale nie macie co się martwić, ponieważ tylko sześćdziesiąt procent niesporczaków y, przetrwało dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt chyba kilometrów na godzinę. Z taką, z taką prędkością uderzyło. A więc jakbyście rzucili tak dziesięć niesporczaków z prędkością dwa tysiące, tam dalej, bardzo wysoko, co nie, to sześć by przeżyło, a cztery by sobie umarły, co nie? Da się zrobić. Niesporczaki same w sobie są w stanie znieść chore ilości stężenia soli, podczas gdy dla człowieka same cztery łyżki stołowe są już dawką śmiertelną. No cóż, pływanie w wodzie, w której, no nie wiem, by było dziesięć betoniarek soli, prawdopodobnie nie zabiłoby niesporczaka. E, budowa niesporczaków, no to, no cóż, jest skomplikowana i nie chciałbym już mieszać wam tych tematów, dlatego o tym nagram inny odcinek. Ten już się skończył. No to nara. Wysyłam pozdrowienia z Chorwacji.